Siemanko nerdowie, siemanko widzowie, z tej strony oczywiście Błażej, witam was serdecznie w kolejnym materiale newsowym z Citiesków. Ja wiem, że w poniedziałek już było o tych mapach, ale nagrywam teraz, jak wiecie, też te krótkie formaty i trochę bardziej profesjonalnie staram się to robić, więc mam trochę też przy tym zajęcia, przy montażu zwłaszcza. Więc o tych mapach dzisiaj będzie, co tam ciekawego, zostały podane już oficjalne informacje, jaka będzie wielkość tej mapy. Na początku filmu oczywiście najpierw jak zawsze podziękowania dla wszystkich tych, którzy są aktywni, czyli dzięki oczywiście za komentarze, dzięki osobom wszystkim, które wspierają kanał. I witam oczywiście jak zawsze też nowych subskrybentów, którzy zechcieli dołączyć do naszego grona. A my teraz przejdźmy już do tego, co tu mamy o tych mapach. Więc tutaj szału dzisiaj nie będzie, od razu wam mówię, bo większość tego dziennika deweloperów to jest podane mapa i jej opis, więc nawet tego nie będę omawiał, bo myślę, że omawianie takiego czegoś to nie ma sensu, jeżeli mapy z gry nie widzimy, tak? Co nam to da, że z opisu wiemy, jaka mapa. Pokażę wam fotki, tylko jak one będą wyglądały i później trailer sobie oczywiście zobaczymy, jak zawsze. Także co nam tu piszą? To nowy wspaniały świat tych wprowadzeń, nie czytam, bo to jest typowe bla bla bla. Odblokowanie kafelków mapy. Pozostając przy znajomej rozgrywce, nowe pozwolenia na ekspansję są odblokowywane po osiągnięciu każdego kamienia milowego. Zupełnie nowe miasto zaczyna się od odblokowania 9 kafelków mapy, czyli mniej więcej tego samego obszaru początkowego co w Cities Skylines. Bzdura absolutna. To, że jest 9 kafelków, to nie znaczy, że to jest, co to znaczy mniej więcej podobny obszar. To nie ma porównania w ogóle ten obszar, bo tu kafelki są znacznie mniejsze, czyli to takie pisanie jest bzdurą absolutną. Takie porównanie. Także bez sensu, tu gadają deweloperzy. Absolutnie nie ma porównania mapa z dwójką do jedynki, bo jest duża różnica w rozmiarze kafelka. Jest prawie dziesięciokrotnie mniejszy niż w porównaniu, niż w pierwszej części. No to kurczę, tak średnio podobny jest ten obszar, wydaje mi się. Takie jest moje zdanie, nie wiem. Może ja jestem tępy i liczyć nie umiem. Bo 9 kafelek to jest podobne dla nich, to się nie równa. W ogóle. Dobra, i lećmy dalej. 9 kafelków. Co w Cities Skylines dzięki... A, co w Cities Skylines, dobra, bo nie przeczytałem do końca. Dzięki pozwoleniom na ekspansję możesz odblokować nowe kafelki mapy i nadal rozwijać swoje miasto. Dzieje się tak za pośrednictwem interfejsu mapy MapTile.
Który zapewnia widok mapy z lotu ptaka. Kamerę można przesuwać i obracać, co pozwala znaleźć najlepsze obszary do zabudowy. I tu jest zmiana pierwsza, którą opisano. Do tej pory w Cities Skylines, jak wchodziliśmy w ten widok z lotu ptaka, gdzie się kupowało nową działkę, no to mieliśmy odwrócone mapę w tą stronę, z której strony, wiecie, jak mieliśmy odwrócone mapę, w jakąś stronę, jak miasto budowaliśmy, to jak kliknęliśmy tam w dokupowanie działek, to tak musieliśmy na tą mapę patrzeć, jak była ustawiona, nie szło nic robić, tak? Jak pamiętacie, tutaj będziemy mogli teraz swobodnie się poruszać i zobaczyć, jak teren wygląda, także uważam, że super zmiana. To jest na plus jak najbardziej. Obszaru. Wybranie kafelka mapy pokazuje ważne informacje, takie jak obszar możliwy do zabudowania, zasoby na nim dostępne oraz oczywiście jego koszt. Kliknięcie kafelka prawym przyciskiem myszy spowoduje jego odznaczenie. Możesz wybrać wiele płytek jednocześnie i zobaczyć łączny koszt przed ich ostatecznym zakupem. Koszt zależy od wielkości obszaru do zabudowania i dostępności zasobów. No to tak samo tutaj nic nowego nie ma. Tak samo jak w jedynce było, tak? Koszt zależny od surowców. Chociaż nie. W jedynce nie był zależny od surowców. W jedynce było tak, że każdy kolejny kafelek był coraz droższy od poprzedniego. Tak ja przynajmniej zauważyłem. Że czym więcej się tych kafelków kupowało, to one były coraz droższe. Tutaj jest inaczej i dobrze. Tu jest, czyli jest zmiana. Zmiana względem na przykład będzie ropa na kafelku, będzie droższy, także spoko. <clears throat> Mapy. No dobra, i to jest takie tyle, co powiedzieli na początek. Teraz mamy te mapy. Ja pokażę Wam może takie tylko screeny, jak te mapki mogą wyglądać przykładowo. No bo nie mamy na razie gry, więc nie ma sensu omawiać tu w ogóle o tych mapach, bo jest tylko napisany opis. To nie wiem, to tak samo jak książkę czytacie i musicie sobie podziałać na wyobraźnię, jakby ta mapa mogła wyglądać. A po co to bez sensu według mnie. Coś takiego jest, jeżeli nie możemy się odnieść do mapy, która już istnieje. Bo jeżeli już by były te mapy, wiecie, dostępne, to mógłbym coś zrobić takiego, że tu czytamy i wtedy już bym wam pokazał na przykład z gry czy coś i by było porównanie z tym, co jest napisane, nie? Natomiast czy te mapy, po tych fotkach patrząc, czy te mapy dużo inaczej wyglądają niż w Citiesach jedynce? Możemy zauważyć, że nie są takie gdzieś zawieszone w nie wiadomo jakiej przestrzeni. To jest na pewno różnica, bo widzimy te chmury ładnie wyglądają, dają to otoczenie, więc chyba wygląda pod tym względem to ładniej. Mostek ładny tu w ogóle jest.
Nie wiem, czemu ten most mnie... No, bardzo mnie Golden Gate przypomina, natomiast Golden Gate jest czerwone chyba takie bardziej. To jest może przypadek, że taki akurat podobny most. No nie wiem. Bo jeżeli byłoby to Golden Gate, no to powinien być czerwony ten most, jak się nie mylę. <clears throat> Także zobaczymy sobie te foteczki. No mówię, no zobaczcie, no z tych rzutów nie wyglądają inaczej dużo te mapy niż w Citiesach jedynce, nie? Chyba że się mylę, chyba że ktoś zauważa tu coś innego na tych screenach, bo ja nie widzę tutaj niczego nadzwyczajnego. Oprócz tego, że woda dużo lepiej wygląda, woda wygląda pięknie, widzicie, to już na trailerach widzieliśmy. Ale tak, żeby te mapy jakieś tam wielkie odróżnienie miały od jedynki. Czy ja wiem? O, tu widać teraz, no góry to jest kurde kozak, nie? Teraz góry wyglądają jak góry. Kurczę, no tu widzimy jest. Tu teraz widać, że jest poprawa. Na tych płaskich nie było widać, ale tu... No, jestem zadowolony. Śnieg na szczytach gór w ogóle super. Super, tu wygląda to dobrze już. Co my tu jeszcze za mapki mamy? Tu jakieś mgły. O, już miasto jakieś tu chce powstawać, widać. Jest, no nieźle to na tych płaskich terenach mówię, nie widać znacznej różnicy, ale góry tutaj to już robi robotę. To już robi robotę naprawdę. O, teraz lepiej widać, że ta mapa trochę jakby inaczej wygląda z góry. Tak z bliska na tym płaskim terenie nie było widać. Natomiast tu widać, że gites. Faktycznie bardziej realistycznie z jakiejś góry. Tu jest zdjęcie zrobione, widać. Także nice, ładnie, ładnie. O, tu jest z tymi szczytami ośnieżonymi. O, i teraz widać, jak to w dole wygląda. Fajnie. Co tu mamy? No. Zobaczymy te fotki, zaraz poczytamy dalej, co nam tu jeszcze napiszą. Nie, chyba po prostu słupy takie zastosowali przy mostach, bo widzicie, tu już jest inny most w ogóle na takiej z wysepką tu i też są takie słupy. Oni po prostu podobne słupy zastosowali w mostach, dlatego tam wyglądało jak Golden Gate, ale to nie było. Dobra. A myślałem, że nas, kurde, zrobią jakiegoś easter egga i pokażą już most, chociaż na mapie postawiony niciula. Nic się nie starają, ja nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Połączenia zewnętrzne. Każda mapa zawiera co najmniej jedno połączenie drogowe, a większość map ma wbudowane połączenia kolejowe i szlaki wodne. Wszystkie mapy mają również połączenie lotnicze i przebiegające Przez nie linie energetyczne służące do importu lub eksportu energii elektrycznej. Niektóre mapy mają wiele połączeń autostradowych bezpośrednio na kafelku startowym, oferując jeszcze więcej opcji. No i super. No i mamy znowu potwierdzone to, że będzie handel tak wodą, prądem, bo jest napisane, że mają mapy połączenia zewnętrzne, także już stuprocentowo informacja podana. <clears throat> I teraz tak, poza zewnętrznymi połączeniami, które są już na mapie, możesz tworzyć zewnętrzne połączenia drogowe, kolejowe i morskie po odblokowaniu krawędzi mapy. Spoko, bo w jedynce w ogóle nie mogliśmy połączeń dodawać w rozgrywce, nie? Trzeba było sobie zrobić samemu w edytorze map. Później mody oczywiście weszły, żeby można było to robić. I teraz tak, gdzie tu? No, aha, do krawędzi mapy. Jak omówiono w poprzednich dziennikach rozwoju, możesz także tworzyć połączenia elektryczne, wodociągowe i kanalizacyjne. No i super. Ze światem zewnętrznym, umożliwiając handel tymi usługami. Jedynymi zewnętrznymi połączeniami, których nie możesz dodać do mapy, są linie lotnicze. Ale po zbudowaniu lotniska możesz swobodnie łączyć się już z istniejącymi punktami połączeń lotniczych. No to tak było też w jedynce, nie? Motywy. Zanim zakończymy dzisiejszy dziennik rozwoju, musimy przedyskutować jeszcze motywy. Kiedy zaczynasz nowe miasto, możesz wybrać między motywem europejskim i północnoamerykańskim. No to podobnie jak w jedynce było, tak? Które definiuje oznaczenia ulic. O, i tu jest zmiana, bo w jedynce styl europejski powodował zmianę tylko budynków, zabudowy, tak? Tutaj będą też ulice i oznaczenia drogowe, wszystko będzie. Także super, cały pakiet będzie. Jeżeli na przykład ktoś sobie styl europejski wybierze, więc super. Oznaczenia ulic, sygnalizację świetlną, modele pojazdów dla niektórych usług miejskich i inne rekwizyty przydrożne. Chociaż każda mapa ma powiązany motyw, możesz wybrać swój ulubiony, ale po uruchomieniu miasta nie można go już zmienić. No, moderzy to naprawią spokojnie. Spokojnie, dadzą radę. W jedynce też nie można było zmienić, a później już na każdej mapie szło każdy motyw budować. Chociaż nie, bo tutaj się wybierało motyw na początku mapy i taki zostawał, a jest omówione, a tu jest powiedziane, że teraz będzie można dowolny wybrać. A znaczy wybierało się, był przypisany do mapy motyw po prostu, że na przykład europejska była czy coś, nie? Tu będzie możliwość wyboru, nie będzie można później zmienić, ale tak jak mówię, moderzy to poprawią.
Więc tu się nie ma co martwić. Styl wizualny budynków mieszkalnych, komercyjnych podzielonych na strefy zależy również od motywu wybranego podczas tworzenia strefy. Domyślnie będzie to motyw mapy, ale możesz swobodnie wybierać między dostępnymi motywami podczas podziału na strefy, a nawet stworzyć mieszane miasto, używając obu motywów jednocześnie. Wreszcie niektóre przystanki transportu publicznego mają różne efekty wizualne w zależności od wybranego motywu i podobnie jak w przypadku budynków strefowych można je dostosować w grze. No i super, czyli będzie większa tutaj jakby kontrola tego, żeby sobie to pobudować. Dobra, kliknijmy tutaj te budynki. Jakąś ładniejszą fotkę w końcu zrobili, tu lepiej to wygląda. Natomiast motyw europejski mieszany z tym północnoamerykańskim to średnio do siebie pasuje. Już to widzieliśmy na jednym z trailerów, nie? Wygląda po prostu fatalnie to. Takie te budynki europejskie i postawione przy amerykańskiej zabudowie. No po prostu nie oszukujmy się, no są biedne te budynki w porównaniu do amerykańskich. No, nazywajmy rzeczy po imieniu. Są biedne te budynki. Jak się postawi taki europejski koło amerykańskiego, nie? Też z drugiej strony te mieszkalne w Ameryce, fakt, że wyglądają ładnie, ale kurde, pamiętajmy, że stawiane są z kartonu, nie? A czemu są stawiane z kartonu? Kto? Kto wie, łapka w górę? Dlatego, że tam często są huragany, jak wiecie, często jest we wiadomościach, to i takie domy łatwiej jest odbudować po takiej klęsce żywiołowej. Teraz zobacz, jakby mieli ciągle z betonu budować i takie huragany przychodzą i ciągle to niszczą, nie nadążyliby tego odbudować, a tu w kilka dni chata stoi od nowa. Więc po prostu to jest z tego względu tak budowane. Ja tak myślę przynajmniej, nikt tego do informacji chyba nigdzie nie podawał może. No może jakbym gdzieś poczytał, to bym znalazł takie info. Dobra, bo się rozgadałem o pierdołach, przejdźmy do trailera, no to mówię, dużo tu nie będzie w dzisiejszym tym dzienniku. A może i lepiej, w końcu krótszy odcinek trochę dla odpoczynku dostaniecie, bo ostatnio miały być krótsze, ale nie wychodzą. A w ogóle ten poprzedni miał być krótszy, a wyszedł najdłuższy ze wszystkich. Także zobaczmy, co nam na trailerze tu jeszcze powiedzą. Ja sobie go tu od razu ściszę i dajecie.
It's easy to forget how much our day-to-day is shaped by where we live, but how our world looks, feels, and changes sets the scene for our lived experience.
No tak, bla bla bla, jak zawsze na początku. Tu wygląda ładnie ta mapa. Co ty tam stoisz na tym środku, na tym przejściu, co ty tam robisz?
It's the same for the people in your city. And in Cities: Skylines 2, the world is a whole lot bigger.
Będzie o wiele większy. No, początkowy tak. Ciekawe jeszcze, jaka będzie cała mapa, nie?
You can now build on an area 5 times bigger than before, equivalent to 159 square kilometers.
Tak, 5 razy więcej mamy na początku dostępne. 159 km. Widzicie, mówią.
That's bigger than some countries.
A w Cities mieliśmy 36 km na początku.
Maps are composed of individual
Zatrzymam na chwilę. No i później w Citiesach Tam w którymś DLC, ale to już prawie, że w tych ostatnich teraz, to były którymś tam, to dodali wreszcie do gry tą opcję 25 kratek, nie? Ale zobaczcie po ilu latach. A tak 9 kratek było cały czas dostępne, czyli 36 km² na początku.
Tiles. Connect them to create a sweeping urban jungle, or don't connect them
Teraz mamy na dzień dobry 159 km². Zobaczcie, czekajcie, wrócę. Teraz pytanie, jaki będzie całkowity rozmiar mapy, bo zobaczcie, jest 159 km² i wiadomo, że w promieniu, jak teraz kratki się dokupuje, to to jest coraz większa powierzchnia, nie? A tu widać, że bardzo dużo jeszcze jest poza tą mapą tu właściwą. Więc kurczę, no nie wiem, jaki będzie ten rozmiar całkowity. Mam nadzieję, że oczywiście modami uda się to odkryć. Jak to będzie wyglądało, zobaczymy. Tym bardziej, że teraz ja zapomniałem wam wspomnieć, bo jedna zmiana jest też ważna. Limity nie będą teraz liczbowo przypisane, jak w Citiesach 1, tylko deweloperzy powiedzieli, że limity będą zależały od tego, czy komputer wam już się palić zaczyna podczas budowania. Więc będzie po prostu uzależnione od specyfikacji sprzętu, ile da radę pociągnąć. Uważam, że super opcja, niż takie limity przypisane odgórnie. Bo teraz ktoś miał super kompa i nie mógł budować, bo nie, bo limity. Bo już budynków na przykład nie można było stawiać więcej, albo dróg, bo za mało się okazało. Trochę bez sensu to było. Więc jeżeli będzie <clears throat> uzależnione teraz te limity od sprzętu, jaki macie, to mam nadzieję, że grę zoptymalizują dobrze, bo jeżeli ktoś będzie miał na przykład tam troszkę słabszy komputer i mu już grę wydupi przy 50 tysiącach mieszkańców, no to tak średnio trochę bym powiedział, nie? Bo może nawet kamieni milowych nie <laughs> zrobić. Dobra, lecimy dalej z tym trailerem.
don't connect them to develop interesting little pockets of life.
Fajnie to miasto w ogóle z góry wygląda. O, ktoś mój styl budowy tutaj przyjął po prawej, bo widać kwadratowy No i tak, 441 kafelek będziemy mieli dostępnych.
You can unlock 441 tiles on each map, but you'll have 9 to work with when you begin your city building. Reach milestones to unlock more.
Z tym, że tak jak już mówiłem, są one znacznie mniejsze, nie, niż w pierwszej części.
When you do,
I tu mam, o, kamienie milowe jak są ładnie pokazane, zobaczcie, ale to fajnie wygląda, kurde. Zobaczcie, jaką kabonę dostajemy na rozwój. Zawsze tu 700 tysięcy za osiągnięcie kamienia milowego. Pożyczka. Ej, zobaczcie to w ogóle. Tu będzie inaczej z pożyczkami chyba, bo teraz nie jest pożyczka jako loan, jako pojedyncza, tylko loan limit. Że będzie po prostu można większą zaciągnąć. Patrzcie, dochodzi plus do limitu pożyczki, w razie czego. Też zmiana. Fajnie, fajnie.
Super. No, ciekawe, co tu jeszcze ciekawego zobaczymy.
Choose tiles that best serve your expansion plans.
O, ciekawe, co zobaczymy ciekawego.
Before you click, preview the total buildable area, what natural resources are available, and the cost of that tile.
Masło maślane. No właśnie, i teraz można, pokazują, że widzicie, wybierają kafelkę i było pokazane normalnie kamera, że można sobie zobaczyć obszar, jak wygląda.
The expanded map inspires you to think big, but remember to think up.
Także fajnie, fajnie.
Height limits have increased too, freeing you to carve a city
O, zobaczcie w ogóle góry, jakie są teraz wysokie. I tu mówią o tym, że w ogóle teraz wyższy jeszcze teren będzie szło budować niż w jedynce.
higher in the sky than ever before.
Fajnie ta rzeka tu wygląda między tymi górami, super.
Building on this scale also invites you to think outside of the box.
Motory tutaj stoją na parkingu akurat, ale czekajcie, bo tam widać, że jak oni idą ci ludzie na przyspieszonym tempie, to jest...
Literally.
Może pojedzie motor bez kierowcy.
Create connections to cities beyond the edge of your map to open up trade routes that can accelerate your city's growth.
Czekajcie, easter egga może znajdziemy? Nie, nie ma. O i teraz pokazują to tworzenie połączeń zewnętrznych, tak, tory, tak jak było.
Before you select
O, zobaczcie w ogóle menu, jak fajnie wygląda. Cofnijmy. Kurde, ładne menu jest. No nie powiecie, że nie. Pięknie, podoba mi się. Ładne, bardzo ładne jest. Nie jest jakieś nie wiadomo jak skomplikowane. Ładnie miasto w tle. Przezroczysty, ładny interfejs. Półprzezroczysty. Super, menu wygląda ładnie, podoba mi się. Już wygląda na tyle dobrze, że chcę zagrać w tą grę, wam tyle powiem, bo nie oszukujmy się, menu też dużo robi w grze. Jak ktoś wejdzie do gry i zobaczy gówno menu, no to od razu wie, że gra może też szału nie robić. Menu jest bardzo ważne w grze, wbrew pozorom. Także wygląda tutaj przyzwoicie.
a map,
Natomiast tu widzimy, mamy już wersję Bieda Edition pokazaną gry, bo na jednym z trailerów było pokazane ta wersja Ultimate i była mapa San Francisco. A nie, jest San Francisco. To jest Ultimate. A czemu? Aha, bo to jest dobra. Są mapy pokazane i jest oznaczone, że to jest wersja ta druga, nie? Czyli tu jest Bieda Edition wersja, dlatego są zablokowane te mapy. Widać, są gwiazdkami. Dobra. Ale mieliśmy na jednym trailerze właśnie to San Francisco pokazane i porównywałem wam z Google Mapą i faktycznie jest to odwzorowane. Po tym kawałku chociażby co na miniaturce widać, to było już szło porównać i zobaczyć. Także git.
look at where it sits on the globe.
No i lecimy dalej.
Is it north or south of the equator?
I te tereny są, z tego co mówią, zbliżone do terenów z realnego świata, że bardzo podobne, także
And which hemisphere is it in? Check out how much of the map can be built on, which natural resources it has, and what, if any, connections already exist to neighboring cities.
też fajnie, że nie są to jakieś tam dziwne mapy, <laughs> tak zwane.
Found a map you like? Click and give your city a name.
No i o.
This is also your chance to change the default theme if you want to.
A, teraz nazwę miasta się na początku wpisuje, tu też zmiana, nie było tego.
There are two themes, European and North American.
Pytanie, czy będzie można ją zmienić potem w grze, bo mi się naturalizacji, że burgier chce nazwać.
Themes shape the look and feel of your city, from street markings to cop cars. The biggest difference is the architectural style of residential and commercial buildings.
Dobra. I to pokażcie nam, jak te miasta wyglądają, pokazujcie, bo my ciekawi jesteśmy, jak to wygląda te miasta.
You can add buildings from the other theme when zoning your city.
I zobaczcie, <laughs> też tam było właśnie pokazane te europejskie budynki i z tyłu to amerykańska zabudowa, nie?
This lets you pepper European buildings in your North American city, and vice versa. Still, the theme you choose dominates the appearance of your city, and it can't be changed later.
Masakra. To nadal fajnie, to jest, cały czas powtarzam się, Już, ale dobra, zmiana też regułki.
There are 10 maps in the base game, each drawing inspiration from real-world locations.
No i mamy tu jakieś wioska w górach, nie? Jakieś bliźniacze góry, mapy, wietrzne fiordy, chyba też w Cities Skylines 1 była taka mapa. Może nie wiem, czy wietrzne, ale coś z fiordami było na pewno.
You might even recognize them. And with the vast area available on the new expanded maps, terrains are more varied, resources are more accessible, and there are more ways to connect to other cities.
O tu to, kurde, ładnie, teraz to już tu wygląda, teraz widać, jest to lepiej. Fajne.
You'll discover maps where life is lived on the sandy beaches of a sprawling archipelago.
Ale mnie to słońce po oczach napierniczało światłem. Oświetlenie w ogóle jakie mapy jest, zobaczcie.
Maps that invite you to build at high altitudes with a mountainside map or along the winding waters of a rich river delta.
Śnieg na tych szczytach pokazuje znowu ładnie. Rzeka jakaś.
There might even be a map that looks like the world outside your window.
Los. Los Vegos.
Select the map that stirs your imagination to set the stage for life and living in the city of your dreams.
O, tu jak ładnie wygląda. Fajne, fajne. Fajnie te mapy wyglądają. No i co, więcej będziemy wiedzieć, jak się premiera gry nastąpi, nie? Coming soon. Także tyle by było w dzisiejszym odcinku. 20 minutek dla Was z małym hakiem. Także taki delikatniejszy odcinek dzisiaj, bo nie ma się nad czym za dużo rozczulać. Więc ja dziękuję oczywiście za oglądanie. Zachęcam jak zawsze do aktywności pod moimi materiałami.
Transport networks set the rhythm of life in your city.
Komentarze, łapki mile widziane. Zachęcam do subskrypcji kanału.
As they move people and cargo, they can create harmony and discord.
Zachęcam również do odwiedzania mnie wszędzie, gdzie możecie mnie znaleźć, czyli TikToki, Twitche, wszędzie ta sama nazwa, NerdTV4H.
This finely tuned orchestra of ships, vehicles, planes, and trains is yours to conduct.
No i Discord i Facebook dla Was, mili nerdowie Błażeja. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach.
To create a thriving metropolis, maintain a steady
Cześć!